Moi drodzy, witam Was w kolejnej części, w której ja już przerobiłam sobie tutaj tą część gładką sweterka. Zobaczcie, długość mierzymy. Jeszcze zostały mi w zasadzie tutaj niteczki do schowania, bo jeszcze nie wszystkie schowałam. I tutaj też, popatrzcie, jak sobie brałam od nowa kolor, tutaj te dziurki to są po prostu, to znaczy brałam włóczkę nową. Ja też tutaj nie zawiązywałam, tylko też będę sobie ściągać ładnie i chować te nitki. Też sobie zrobiłam tak, żeby dodanie nowej nitki było właśnie tutaj na boku. I tutaj w moim rozmiarze tego sweterka musiałam przerobić na dwadzieścia pięć centymetrów. I po przerobieniu dwudziestu pięciu centymetrów, tutaj zanim zaczniemy ściągacz, to popatrzcie, musimy sobie dodać, u mnie przerobić jeszcze jedno okrążenie i dodać aż czterdzieści oczek. I po co to robimy? Po to, żeby później ściągacz nie ściągnął nam tak sweterka, tylko był na równi z całym swetrem, po prostu na szerokość. Więc ja teraz w tym okrążeniu będę dodawała oczka, przez narzuty oczywiście. Popatrzcie sobie, muszę dodać czterdzieści oczek, czyli w tym momencie u mnie jest sto sześćdziesiąt oczek, więc dzielę na te czterdzieści oczek, wychodzi cztery, więc po każdym czwartym oczku, ja sobie tutaj zapisałam, będę robiła narzut. Więc tak, przerabiam sobie to, ten rząd z dodawaniem, czyli zwyczajnie poprzez narzuty. A więc mam tutaj to oczko, marker. Raz, dwa, trzy, cztery i robię sobie tutaj narzut. I znowu raz, dwa, trzy, cztery i narzut. I tak dookoła, jeszcze sobie tutaj przerobię, żeby mi ten narzut nie spadł. Tak dookoła tego okrążenia i później już z powrotem szykujecie sobie druty w rozmiarze trzy i robicie sobie ściągacz. Dwa oczka prawe, dwa lewe i w moim przypadku, w moim sweterku ten ściągacz będzie na cztery centymetry robiony. Więc ja teraz przerabiam sobie tutaj ten rząd z dodawaniem oczek. Następny już zakładam druty. Jeszcze może wrócę do Was, jak już przerobię ten rząd i zamiast gadać po prostu pokażę, co dalej. Więc ja nigdy nie przekładam drutów, chyba że mam odpinane na żyłce, wtedy sobie przekładam same druty.
a żyłka zostaje, ale jak muszę zmienić druty, to zwyczajnie sobie przerabiam już na nowe druty. Także wracam do Was, jak ukończę tutaj ten rząd z dodawaniem oczek. Wracam do Was teraz i szykuję sobie druty w rozmiarze trzy. Um, tutaj mam rozmiarek. To są druty Knit Pro z tej serii, chyba Melody się nazywa, już nie pamiętam, ale bardzo są fajne, takie z zielonymi, z zieloną żyłką. Bardzo są fajne te druty, każdy ma, każdy rozmiar ma inną nazwę. Tutaj mam na przykład to Explore. Nie wiem, czy widać. O, jest wyraźnie. <clears throat> To są trójki. A zerknę sobie, jakie tutaj na czwórkach mamy. Na czwórkach piszę Dream. Bardzo fajne druty. Dobra, ściągam marker, bo on i tak mi zaraz spadnie, bo tutaj już po prostu muszę sobie o, ściągnąć, ściągnąć z tych drutów czwórek. Po prostu przerabiając, przekładam na druty trójki. I ściągacz, czyli tak, dwa oczka prawe. To będzie mi przeszkadzał trochę ten drut. Dwa lewe i to jest to, co mówiłam, czyli mam narzut, czyli super, że to jest oczko prawe, bo łatwiej nam przerobić prawe przekręcone niż lewe. Drugie prawe i znowu dwa lewe. I teraz tak, <clears throat> przerabiając oczywiście, za chwilę wszystkie oczka znajdą mi się na tych drutach numer trzy i taki ściągacz dwa na dwa, czyli dwa oczka prawe, dwa oczka lewe, u mnie na mój rozmiar sweterka, na który robię, to będzie cztery centymetry. Raz będziecie mieć ten narzut, będziecie przerabiać jako prawe oczko, tak jak tutaj, a raz jako lewe, dlatego przekręcone lewe, zaraz Wam pokażę. Czyli tu mam tak lewe, lewe, prawe jest proste. Tu też dalej prawe i prawe, lewe, lewe. <clears throat> Po prostu tak się układają tutaj te oczka. Mam prawe, prawe i teraz muszę zrobić lewe, tak? Jak przerabiam? Ta nitka oczywiście tak jak do przerobienia oczka na lewo. I teraz zobaczcie, musicie tutaj chwycić za tą tylnią nóżkę. O. I po prostu przerobić tutaj to oczko lewe. Lewe, lewe. To jest um, przerobione oczko lewe, przekręcone, tak wygląda.
Po to, żeby nie powstały dziury. Prawe, prawe, lewe i znowu mamy tutaj, czyli wbijam się tam z tyłu za tylnią nóżkę i przerabiam. Jeszcze raz, bo mi spadło. I przerabiam oczko po prostu lewe. I nie powstaje dziura. I dalej. Dwa prawe, dwa lewe i tu znowu mam ten narzut jako prawe, czyli prosta sprawa. Prawe, prawe, lewe, lewe i tak przerabiam sobie do końca i później ten um, ściągacz przerabiam na cztery centymetry i wracam do Was pokazać, jak zamknąć oczka. Wracam po ukończeniu ściągacza. U mnie to było cztery centymetry i teraz tylko pokażę, jak za- będę zamykała oczka. W najprostszy sposób, po prostu tutaj sobie jeszcze mi zostało ostatnie oczko lewe. Marker ściągam, bo już mi nie będzie potrzebny i teraz tak, po prostu zawsze sobie przerabiam oczko, przerabiam kolejne i to przerobione najpierw przeciągam sobie nad tym mm, przerobionym przed chwilką. O, w ten sposób. Teraz mam oczko lewe, więc po prostu przerabiam go jako lewe i przeciągam sobie poprzednie oczko nad tym dopiero co przerobionym. I tak dookoła przerabiam wszystkie oczka. Zamykam w zasadzie wszystkie oczka. Dzięki temu tutaj mm, tak za bardzo się ta robótka nie ściągnie. Tu mam prawe, czyli na prawo i przeciągam. Kolejne prawe na prawo i przeciągam. I w ten sposób zamykam sobie wszystkie oczka. Wracam do Was, jak już skończę e, zamykanie oczek na ściągaczu i zostały nam do zrobienia rękawki. Sweterek już prawie ukończony. Został nam tylko rękaw. Jeden rękaw ja już zrobiłam.
Dokończyłam sobie jeden cały już rękawek zrobiony. I teraz pokażę Wam, jak zrobić drugi. Tutaj zostawiłam sobie nitkę, na której były oczka. O. Ja tą nitkę zostawiłam, zaraz wytłumaczę dlaczego. Po prostu łatwiej będzie mierzyć odległość. Pokażę Wam, jak ja robię rękawki. Um, oczywiście przeważnie robię dwa razem. W tamtym sweterku też dwa razem robiłam, ale do filmu będzie łatwiej, jak pokażę na jednym rękawku. Czyli tak, pierwsza rzecz to z powrotem nakładamy sobie na druty, nie odcinając nie tej nitki. Po prostu wsuwamy sobie, wsuwamy druty dookoła, dookoła. Dzielę sobie na pół, tu było czterdzieści osiem oczek. Tu dodawaliśmy osiem, ale ja zawsze jeszcze tu, o, w tych miejscach dodaję dodatkowe oczka, żeby po prostu nie było dziur. Popatrzcie sobie tu. O, tutaj takie dodatkowe oczka dodaję te dwa. I z tej strony też dwa, żeby nie powstały dziury. Czyli tak, pierwszy krok to nabieramy sobie te czterdzieści osiem oczek. Nie zdejmujemy tej nitki, na których oczka były, żeby było łatwiej mierzyć. I teraz popatrzcie, tutaj z tych dodanych oczek wytworzyły się takie nóżki i mam mieć ich osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I tak będę nabierać tutaj te oczka. Jeden, tu mam drugie i po kolei. I zanim do tego przejdę, jeszcze tu na tym skosie dobiorę sobie dwa oczka. Tak, żeby po prostu, zobaczcie, to są te takie poziome oczka, żeby nie było dziur. Czyli mam jedno i drugie. Może to za blisko, może, może to oczko wezmę.
i to oczko. Mam dwa oczka i teraz po kolei robię te osiem, czyli mam raz, dwa, trzy, cztery i tu będzie marker. Czyli u mnie nie będzie osiem tych oczek dodanych, osiem tutaj tych, co musimy dodać, ale jeszcze cztery dodatkowe. Ja sobie to zawsze zapisuję. Dobra, i teraz tak, ten drut już z tej strony wyciągam sobie z tymi dodatkowymi oczkami. Jeżeli tutaj Wam się nie uda tak zrobić, że po dodaniu tych oczek jednak dziury są, to możecie je i tak skorygować jeszcze w następnym rzędzie, tym się nie przejmujemy. Teraz przechodzę na tą drugą stronę, czyli mam tutaj ten drut i robię dokładnie to samo. Muszę sobie to przewrócić wszystko. Bardzo mi się tłucze, bo ten... O, muszę zabezpieczyć ten drut, żebyś tak nie tłukł, bo tu mam szklany ten stolik. I popatrzcie, tu znowu mam tutaj, będę łatwo nabierała sobie te cztery, bo mam tutaj raz, dwa, trzy i cztery z tych dodawanych oczek. Jeden, dwa, trzy, cztery. I tu znowu dwa takie oczka na skos. Tym drutem, tak. To oczko i to. I teraz jeszcze raz, raz, dwa, trzy, cztery. Sprawdzę sobie, jak to. O. Czyli tak, mam już nabrane te oczka. Sobie wyciągnę ten drut. I teraz w tym miejscu zakładam marker, czyli tam, gdzie miałam te cztery oczka z jednej strony pod pachą dodane i z drugiej cztery, to tutaj w środku marker. No i teraz sobie bierzemy już Niteczkę, wełenkę, dłuższy kawałek do zabezpieczenia i zwyczajnie przerabiamy. Pamiętajcie, że żeby dosyć tak samo przerabiać jak, jak wcześniej, czyli to naprężenie nici, żeby było takie samo, bo przeważnie mamy tak, taką tendencję, żeby rękawy przerabiać trochę bardziej ścisło. Dobra, mam te cztery, piąte i to oczko widzę, że jest trochę takie, że może być dziura. Ja sobie je zmienię na to oczko. Także jak widzicie, tu można sobie spokojnie to jeszcze wy-, wyregulować. No i zaczynam przerabiać, sprawdzam sobie, czy faktycznie jest ok tutaj. I przerabiam sobie dalej te oczka wszystkie. Nie ściągam tej żółtej nitki, bo ona potem posłuży mi fajnie, żeby mierzyć odległości. Ja Wam to wszystko za chwilkę pokażę. Tu sobie do końca przerabiacie. I teraz zerknijmy sobie. Ja sobie tutaj dopisałam, że dwa oczka dodałam z każdej strony, czyli łącznie cztery oczka. Przepraszam Was za mój głos, ale jestem bardzo chora, rozchorowałam się, ale muszę dokończyć ten tutorial. I jesteśmy tutaj. Czyli po nabraniu oczek przerabiamy przez trzy centymetry i później dopiero będzie pierwsze zamknięcie. Ja sobie to rozpisuję, bo dalej mamy u mnie w sumie muszę siedem razy zamykać, co trzy i pół centymetra. I ja sobie to rozpisałam centymetrowo, czyli pierwszy raz trzy centymetry od tej żółtej nitki, żeby było łatwiej mi mierzyć. I dodaję sobie plus trzy i pół, czyli w sumie siedem razy będę zamykać. Później jak będę miała sześć i pół centymetra, dziesięć, trzynaście i pół, siedemnaście, dwadzieścia i pół i dwadzieścia cztery. Więc póki co przerabiam sobie na te trzy centymetry i pokażę Wam, jak zamknąć te oczka. I teraz popatrzcie, jak w prosty sposób tutaj ta linia nam pomaga, ta nitka w mierzeniu. Ja sobie tutaj mierzę. Mam trzy centymetry, więc będzie pierwsze zamykanie. I teraz już Wam pokazuję szybciutko, jak zamykamy. Tu mam marker, prawda? Bardzo długie te druty, więc przerabiam sobie do trzech oczek przed markerem.
Rękawki robi się bardzo szybko. Tak jak wspomniałam wcześniej, ja przeważnie robię rękawki dwa na raz. I oczywiście, jeżeli tak robicie, to robicie sobie też te dwa na raz. Jeżeli chcecie się nauczyć też, jak to robić, to na moim kanale znajdziecie filmik, tutorial, jak robić dwa rękawki jednocześnie. Więc polecam, polecam, bo wtedy mamy większą taką kontrolę, nie musimy dwa razy. Czasami jest też tak, że zrobimy jedną, na przykład skarpetkę bądź rękawek i nie chce nam się bardzo zrobić tej drugiej, a tak to robimy równocześnie. Mam trzy oczka przed markerem, a więc tak, przerabiam sobie dwa oczka razem. To ostatnie oczko przed markerem, przekładam marker, odwracam oczywiście. I teraz tak, pierwsze oczko za markerem przerabiam na prawo, kolejne zdejmuję tak, jakbym chciała przerobić na prawo, przerabiam trzecie na prawo i to zdjęte przeciągam nad przerobionym. I mamy zamknięte dwa oczka po tych trzech centymetrach. I teraz dalej robicie sobie samodzielnie rękawek. Najlepiej sobie rozpisać tak, jak tłumaczyłam, czyli tak, tutaj ja już zamknęłam po trzech oczkach, teraz muszę zrobić na długość sześć i pół centymetra, więc wtedy kolejne zamykanie i tak łącznie siedem razy. I wracam do Was dopiero, popatrzcie, tutaj jest przy dwudziestu u mnie dwudziestu czterech centymetrach ostatnie zamykanie. Ja tłumaczyłam przed chwilką, jak to wyliczyłam, bo tutaj z mojego opisu wynosi, wychodzi, że siedem razy muszę zamykać i tutaj mam napisane co trzy i pół centymetra, tak? Bo to jest ta moja wartość czwarta, jeżeli chodzi o rozmiar. A więc przerabiam tutaj ostatnie zamykanie, jak będę miała dwadzieścia cztery centymetry, ale dalej przerabiam, aż długość rękawa od podziału robótki wynosi u mnie dwadzieścia siedem centymetrów. I, i dopiero tutaj, jak będę miała te dwadzieścia siedem centymetrów, wracam do Was, bo tam będziemy już przechodzić powoli do ściągacza. Więc cały rękawek teraz w bardzo łatwy sposób, musicie tylko pamiętać o tym zamykaniu. Ja już sobie od razu tutaj oznaczam, że to już mam o, zrobione i dalej sobie robimy spokojnie, zamykamy oczka, zwężamy rękawek. Po przerobieniu tych dwudziestu siedmiu centymetrów W opisie mamy, że przera-, przerobić jeszcze jeden, jedno okrążenie na prawo i równomiernie dodać tutaj w moim przypadku sześć oczek. Ale u mnie będą to tylko dwa oczka, dlatego że pamiętacie, że tutaj jak nabierałam oczka, to ja nabrałam dodatkowe dwa z każdej strony. Oczywiście możecie zgubić te oczka w dowolnym momencie, możecie je odjąć od razu. Mi nie przeszkadza, że o cztery oczka jest szerszy ten rękawek, dlatego ja tak zostawiłam i teraz w tym ostatnim okrążeniu dodam sobie tylko dwa oczka. Więc też specjalnie nie będę ich równomiernie dodawała, tylko po prostu sobie dodam w dowolnym momencie. Ostatnie okrążenie na drutach tych czterech. I ja sobie dodam tylko dwa oczka, bo mam po prostu już czterdzieści sześć oczek. Mam dodatkowe te cztery oczka, które na początku i dodam je po prostu z nitki poprzecznej. Przerobię jako oczko prawe przekręcone. Możecie to zrobić oczywiście przez narzuty i dopiero w następnym okrążeniu sobie przerobić jako oczka przekręcone. Nie ma to znaczenia. To u mnie są tylko te dwa oczka, więc zwyczajnie jedno mam dodane. Robię do końca tego rzędu. I zaraz sobie tutaj dodam jeszcze raz jedno oczko. W taki sam sposób. Teraz mam czterdzieści osiem oczek. To jest po to, dodajemy te oczka, żeby ściągacz nie był taki ściśnięty, żeby po prostu nie był zbyt wąski. Robię sobie do końca, do markera i, i później już będę przerabiała ściągacz. W moim rozmiarze sweterka, tu mam marker, więc zdejmuję go, żeby mi też nie spadł, bo, bo już teraz przekładamy sobie druty trójki.
Bo ściągacze mamy na trójkach. I teraz po prostu sobie zaczynam robić ściągacz na drutach trzy, przerabiając, przełożę wszystkie oczka, czyli dwa prawe i dwa lewe. Ściągacz w moim właśnie rozmiarze, tak jak już wspomniałam, będę robiła na cztery centymetry i później zamykam oczka tak samo jak pokazywałam Wam na końcu tutaj sweterka. No i co, dobrnęliśmy do końca. Pozostało mi tutaj zrobić jeszcze sobie ten ściągacz, zamknąć oczka i oczywiście sweterek pójdzie do namoczenia. Mam taki specjalny płyn z domieszką lanoliny do wełny i później będę go suszyła. Troszeczkę go zblokuję, naciągnę te wszystkie nitki i będę go suszyła na płasko. Także dziękuję bardzo za oglądanie tego tutorialu. Mam nadzieję, że zrobiliście razem ze mną taki sweterek żakardowy i mam nadzieję do usłyszenia, do zobaczenia już niedługo.